Olga Szymonowna nie potrafiła zrozumieć, co dokładnie jest nie tak, ale miała wrażenie, jakby w mieszkaniu był przeciąg, mimo że okno było szczelnie zamknięte. Pachniało barszczem, gotowała go od rana, jak co piątek. A niepokój, bo syn z synową zaczęli coś szeptać w kuchni, ledwo wyszła. Mamo, chodź, zjedz coś, zawołał Sergiusz nienaturalnie czułym głosem. Poczekaj chwilę, niech przestygnie, machnęła ręką. Słyszę, że o czymś tam szeptacie. Wnuczka Lerenka, jej słoneczko, siedziała w tym czasie z tabletem i klikała jakieś kreskówki. Chociaż ma już 10 lat, a jeszcze te bajki, pomyślała Olga i usiadła obok, głaszcząc wnuczkę po głowie. Babciu, a ty niedługo będziesz już całkiem stara? Zapytała nagle dziewczynka. A skąd wiesz, że jeszcze nie jestem? Uśmiechnęła się Olga. Spójrz, wciąż rozwiązuje krzyżówki. Nie wszystko stracone. Mama powiedziała, że niedługo będzie ci lepiej, w takim specjalnym domu, gdzie wszystko jest dla starszych. Coś w Olgę uderzyło wewnętrznie. Co to za dom? No, gdzie jest duży telewizor i dają tablety na czas. W tym momencie do pokoju weszła Marina, synowa. Wyglądała jak ktoś, kto całe życie jadł dzięki sile woli. Mamo, możemy porozmawiać? Spokojnie, dobrze? Olga powoli się podniosła. Serce biło jak syrena alarmowa. Już wiedziała, zaraz będzie rozmowa, po której wszystko się zmieni. W kuchni siedział Sergiusz. Nie podniósł wzroku. Filiżanka kawy w jego dłoni drżała, mimo że w mieszkaniu było ciepło. Mamo, wiesz, że się o ciebie troszczymy. Ale zaczęłaś dużo zapominać. Ostatnio nie wyłączyłaś gazu. Ale przecież sobie przypomniałam i wyłączyłam. Rzuciła ostro. Tylko że przypomniałaś sobie po 2 godzinach. Lerenka była w domu. To niebezpieczne. Olga zacisnęła usta. Cios poniżej pasa. I co? Dom spokojnej starości, tak. Nie mów tak. To nie dom starców. To prywatny pensjonat, wszystko na poziomie. Ile płacicie miesięcznie? Zapytała z przekąsem. Sporo, ale damy radę. Marina przechyliła głowę i zaczęła swój monolog. Pani Olgo, nie chcemy, żeby czuła się pani porzucona. Ale nam też ciężko. Ciasno. Ciągła presja. A pani nawet nie chce rozmawiać o mieszkaniu. Nie mamy gdzie mieszkać. Jesteśmy z dzieckiem. To sprzedajcie swoje. Przerwała nagle Olga. Albo weźcie kredyt hipoteczny. Ja wam nic nie jestem winna, poza barszczem raz w tygodniu. Sergiusz się poruszył. Mamo, nie rozumiesz. Nie chcemy źle. Po prostu, gdybyś przepisała mieszkanie, można by je wynająć, zatrudnić opiekunkę.
Wszystko byśmy zorganizowali. A nie pomyśleliście, że jeszcze zamierzam żyć. Może 10 lat. Może 15. A może i 20, jak mnie zdenerwujecie. Zapadła cisza. Przerwała ją Lerenka, wbiegając do kuchni. A babcia już z nami nie będzie mieszkać. Kolejny cios. 3 dni później po Olgę przyjechał samochód. Czarny, bez oznaczeń, ale w środku kobieta w białym fartuchu i mężczyzna z elegancką teczką. Pracownicy opieki społecznej. Marina przytuliła Olgę na pożegnanie, jakby wszystko było z miłości. Sergiusz nawet nie wyszedł z kuchni. Mamo, niedługo przyjedziemy. Odwiedzimy cię. Naprawdę. Olga nie odpowiedziała. Patrzyła przez okno, jak opuszcza dom. Nie w gości. Nie na wakacje. Nie do sanatorium. Wiedziała, że nie wróci. Kiedy samochód skręcił za róg, spojrzała na kobietę w fartuchu. Wie pani, nikt mnie nie zapytał, czy chcę iść. Wiemy, delikatnie, odpowiedziała tamta. Ale dokumenty są podpisane. Mamy zaświadczenie lekarskie. Zdiagnozowano u pani zaburzenia psychoemocjonalne wieku starczego. Aha, rzuciła Olga. Macie coś mocniejszego. Kobieta uśmiechnęła się. Mamy herbatę. No to trudno. To następnym razem zabiorę coś sama. Jeśli wypuszczą. Pensjonat miał wdzięczną nazwę Świt. Nazwa taka, że aż chce się wstać o 5 rano, objęci brzozę i rozpłakać się ze szczęścia. A w rzeczywistości zwykły dom, odkupiony przez kogoś ze znajomościami. Z elewacją udającą drewno i korytarzami pachnącymi starością. Wszystko sterylne, wszystko jak trzeba, ale bez domowego ciepła. Jakbyś ostrożnie przygotowywał się na to, że tu umrzesz. Ale z uśmiechem. Olgę Szymonowną umieszczono w pokoju z inną kobietą, Lidką. Ta okazała się małomówna, oglądała telewizję bez dźwięku, tylko z napisami. Na pierwszy rzut oka zwyczajna starsza pani. Na drugi miała wytatuowany palec. Na paliczku widniało słowo życie. Nie myśl sobie, to nie z powodu pogody, zauważyła Lida, łapiąc jej wzrok. Zrobiłam po terapii. Takie przypomnienie. Olga zaczęła się zmieniać. Ludzie tutaj byli dziwni, ale nie źli. Dziwność była tu normą. Ktoś uważał, że ktoś go podsłuchuje przez gniazdko elektryczne. Ktoś próbował karmić ryby w toalecie. A ktoś, jak Olga, po prostu milczał. I myślał. Myślała o tym, ile kosztuje ten pensjonat. Ile syn z synową gotowi są płacić miesięcznie, byleby tylko nie podzielić się metrażem. I czy było warto w latach 90. stać w kolejce po makaron dla nich. Trzeciego dnia wezwano Olgę na rozmowę.
Weszła do gabinetu, siedziała tam młoda dziewczyna, może z 25 lat, psycholożka. Na biurku leżała teczka z dokumentacją rodzinną. Pani Olgo, jak się pani czuje? A jak powinna się czuć osoba, którą wysłano na śmierć według harmonogramu? Psycholożka widocznie się tego nie spodziewała. To pensjonat z troskliwą opieką. Ma pani zapewnioną pomoc i co jeszcze? Trumna z podgrzewaniem. Psycholożka westchnęła. Przeszła na tryb fałszywego współczucia. Ważne, by zaakceptować swoją nową sytuację. Rodzina się o panią martwi, a mamy zarejestrowane objawy zaburzeń poznawczych. A jeśli dziś podam swój powszechny elektroniczny system ewidencji ludności i panieńskie nazwisko matki, to mnie wypuścicie. Milczenie. Olga wstała. No dobrze. Dziękuję za przyjęcie. Jak coś, jeszcze się orientuję. W czwartą noc nie spała. Słuchała, jak Lida chrapie. Jak ktoś kaszle gdzieś w drugim skrzydle. Jak kapie woda. A potem wstała. Wzięła zeszyt, długopis i cichutko wyszła na korytarz. Na recepcji drzemała kobieta w fartuchu. Olga przemknęła obok, usiadła w wspólnym salonie. Stał tam samotny czajnik, kilka foteli i za telewizor z anteną wbitą w kaktusa. Napisała list. Dzień dobry. Nazywam się Olga Szymonowna. Mam 73 lata. Jestem w pensjonacie Świt. Trafiłam tu bez mojej zgody, bo odmówiłam przepisania mieszkania na syna. Nie wiem, czy można coś zrobić, ale jeśli ten list dotrze, proszę, powiedzcie komuś. Nie chcę tu umierać. List schowała w książce, którą wzięła z miejscowej biblioteczki. A następnego dnia wręczyła ją kobiecie z fundacji wolontariackiej, która przyszła czytać poezję w holu. Proszę, powiedziała. Czechow. Trochę za. Niech u was będzie. Kobieta spojrzała zaskoczona. Ale zabrała. A Olga usiadła w fotelu przy oknie i po raz pierwszy się uśmiechnęła. Mała nadzieja, to też życie. Minęły 3 tygodnie. Sergiusz ani razu nie zadzwonił. Marina napisała jedną wiadomość. Mamy nadzieję, że wszystko u pani w porządku. Lera ma olimpiady, zupełnie nie ma czasu. Lerenka, nawet słowa. Olga przestała czekać. Jakby coś w niej odcięło. Nauczyła się budzić przy kaszlu z sąsiedniego skrzydła. Przywykła do kompotu, w którym było więcej cukru niż w dżemie. Znalazła sobie przyjaciół, Lidkę, staruszka Borysa o wojskowej postawie i Żenię, pielęgniarkę, która pod nosem przeklinała, gdy zmieniała pampersy leżącym pacjentom. Olgo, pani to jeszcze żwawo po korytarzu chodzi, mówiła Żenia.
Na tańce by się pani nadawała, a nie do pensjonatu. Tak. Tylko partnera mi dajcie. Choćby z protezą, i ruszam w tango. Śmiały się. Pierwszy raz, szczerze. Bez gorzkiego posmaku. Wieczorem Olga wyszła na zewnątrz. Był tam mały dziedziniec, gdzie rósł samotny klon i stała ławka. Usiadła. Obok Lidka z oranżadą. Hej, powiedziała Lidka. A ty ten swój list to wysłałaś. Skąd wiesz? Miałam wylew, a nie ślepotę. Widziałam, jak się kręciłaś po nocy. A potem uśmiechnęłaś się jak kot, co zjadł mysz. Wysłałam. Ale nie wiem, czy dotarł. Lidka skinęła głową. Dobra robota. Inni tylko jęczą. A ty działasz. Dlatego ten twój barszcz był taki dobry. Słyszałam, jak sąsiad mówił. To znasz mnie. To samo miasto. Pracowałam jako ekspedientka w centrali. Chyba cię pamiętam. Chodziłaś w takim białym płaszczu. Dumna jak paw. Olga roześmiała się. Nadal go mam. Tyle, że teraz jestem w fartuchu. Bez paska, ale z dumą. Któregoś dnia, w porze obiadu, zadzwonił stacjonarny telefon. W pensjonacie były dwa, w gabinecie dyrektora i przy recepcji. Wszyscy spojrzeli po sobie. Zwykle nikt nie dzwonił. A jeśli już, to do rodzin. Albo z kostnicy. Dzwonek rozdzierał ciszę. Żenia podniosła słuchawkę. Po chwili zawołała Olgę. Do pani. Olga podeszła. Wzięła słuchawkę. Halo. Dzień dobry, tu mecenas Anna Dymitrówna. Dostałam list. Możemy się spotkać. Olga Szymonowna siedziała w poczekalni kancelarii prawnej i czuła się trochę jak podejrzana, trochę jak szpieg. Miała na sobie najlepszy strój, granatowy wełniany kostium, jeszcze z zeszłego roku, starannie wyprasowany. Włosy upięte, perfumy, te same, czerwona Moskwa, które teraz noszą już tylko ci, którzy nigdy nie powąchali niczego nowszego. Drzwi się otworzyły i w progu stanęła kobieta około 40, w okularach, z fryzurą wyraźnie zrobioną nie w tanim zakładzie fryzjerskim. Mówiła wyraźnie, rzeczowo, bez wyniosłości. Pani Olga, proszę wejść. Jestem Anna Dymitrówna. Przeczytałam pani list. Jest pani odważna. Nieodważna. Po prostu chcę żyć we własnym mieszkaniu, a nie być karmiona przez dyżurną pielęgniarkę, odpowiedziała spokojnie Olga i usiadła. Ma pani przy sobie dokumenty? Wszystko, co miałam. Dowód, kopia aktu własności, stare papiery. Anna przejrzała dokumenty, rozłożyła je przed sobą. Potem zapytała. Widać, że jest pani w pełni świadoma. Ale proszę powiedzieć, nikt nie pytał pani o zgodę na umieszczenie w pensjonacie. Ani słowa.
Powiedzieli tylko, że to sanatorium na trochę. A okazało się, świt. Tam, wie pani, świt to chyba tylko wtedy, gdy serce przestaje już nocą boleć. Anna parsknęła cicho. Potem przeszła do rzeczy. Proszę spojrzeć. Tutaj jest zaświadczenie lekarskie o zaburzeniach emocjonalnych. Podpisane przez prywatnego psychiatrę, który nie ma uprawnień do orzekania. Czyli fikcja. Sfałszowali? Nie do końca. Po prostu poprosili o papier na wszelki wypadek. Zdarzają się takie sytuacje. Rodzina chce uniknąć oporu. Dla bezpieczeństwa, tak mówią. I pensjonat przyjął. Świnie, powiedziała cicho Olga. Anna nie skomentowała. Mówiła dalej. Możemy złożyć skargę. Najpierw do opieki społecznej. Potem do prokuratury. To potrwa, ale co najmniej odzyska pani wolność. A mieszkanie? Nikt nie ma prawa zmusić pani do jego przepisania. To pani własność. Olga zamilkła. Potem, patrząc przez okno, powiedziała. A jeśli i tak nie chce im nic zostawić? Nawet po śmierci, to trzeba sporządzić testament. Może pani, a szczerze mówiąc, powinna zrobić to teraz, póki wszystko z panią w porządku. Może pani nawet zapisać, że mieszkanie nie trafi do nich w żadnym przypadku. A można nikomu. Anna spojrzała zaskoczona. Można na rzecz państwa, można fundacji. A jeśli mojej wnuczce, ale tylko po ukończeniu 18 lat i pod warunkiem, że będzie się uczyć. Anna się uśmiechnęła. Można. To się nazywa testament warunkowy. Chce pani, żebym go spisała już teraz? Olga się zmieniła. Bez drżenia. Bez patosu. Jakby podpisywała rachunek za światło. W drodze powrotnej do pensjonatu szła pieszo. Była jesień, jak z pocztówki. Liście spadały, samochody hałasowały, a w duszy panował spokój. Jakby w końcu zdjęła z siebie cudzy dług. Przed wejściem czekała na nią Lidka z jabłkiem. Gdzieś się podziewała? Burknęła. Spisałam testament, odpowiedziała Olga. I komu? Tobie, jeśli dożyjesz setki. Lidka prychnęła śmiechem. No to raczej nie dla mnie. Kilka dni później Marina przysłała wiadomość głosową. Pani Olgo, przepraszamy, jeśli przesadziliśmy. Sergiusz bardzo się martwi. Może porozmawiamy jeszcze o dokumentach.
Olga przesłuchała i skasowała. Odpowiedzi nie będzie. Zasady są jasne. Mieszkanie, jeśli już o nim mowa, to z sumieniem. A nie z tymi, którzy zamienili matkę na karnet do prywatnego domu śmierci. Minął tydzień. Olga Szymonowna znów siedziała na swojej ulubionej ławeczce pod klonem, piła kompot z plastikowej butelki i obserwowała gołębie, które wiecznie kłóciły się o okruchy. Można by pomyśleć, życie zamarło, wszystko jak w bagnie. Ale coś w niej się zmieniło. Małe zwycięstwo w środku. Ciche, ale prawdziwe. A potem nad świtem zawiał przeciąg. Nie dosłownie, emocjonalnie. W holu, na stoliku, gdzie zwykle leżały gazetki i reklamy cudownych balsamów na wszystko naraz, pojawiła się cienka gazeta. Najzwyklejsza, lokalna. Ale na piątej stronie artykuł. Bez zdjęcia. Sam tekst. I tytuł. List z domu, którego nikt nie wybiera. To były jej słowa. Jej charakter pisma. Jej historia. Nieco skrócona, ale sens pozostał. Nie jestem warzywem. Nie jestem pacjentem, nie ciężarem, nie numerem pokoju w cudzym domu. Jestem człowiekiem. Chcę przeżyć resztę życia nie w celi z białymi prześcieradłami, ale w domu. We własnym mieszkaniu. Tam, gdzie ściany pamiętają, jak śpiewałam, płakałam, kochałam i gotowałam barszcz. Ktoś przyniósł gazetę, zostawił i wyszedł. Kto? Nikt nie wiedział. Pierwsza przeczytała Lidka. Potem Borys. Potem pielęgniarka Żenia zabrała ją do palarni, gdzie zwykle nikt się nie rozbierał z kurtki. A teraz stali i czytali na głos. Następnego dnia pensjonat zawrzał. Nie dlatego, że ktoś umarł albo uciekł, ale dlatego, że wszyscy poczuli, ktoś z nich przemówił. Ktoś powiedział głośno to, co każdy tutaj chował pod uśmiechami i codzienną dawką tabletek. To ty napisałaś, szepnęła Żenia. No przecież nie Putin, parsknęła Olga. Nie o wojnie jądrowej pisałam, tylko o człowieczeństwie. Czytali to w administracji. Mówią, że mogą być kontrole. Żenia przysiadła się do niej. Może niepotrzebnie to wszystko. Olga spojrzała na nią spokojnie. Nie pisałam o nich. Pisałam o sobie. I o tych, których nikt nie zapytał, czy chcą tu umierać. Jeśli ktoś teraz zastanowi się dwa razy, znaczy, warto było. Kilka dni później zadzwonił Sergiusz. Nerwowo, jakby właśnie zdał egzamin i czekał na werdykt. Mamo, cześć. Słuchaj, przeczytaliśmy z Marinką ten artykuł. To ty, prawda? Ja. Tak nas wystawiłaś. A wy mnie inaczej wystawiliście. Mamo, po co tak? Przecież chcieliśmy dobrze. Tylko zmieniłaś się. Nie, Sergiuszu. To wy się zmieniliście.
Ja jestem taka sama. Tylko teraz widzę wyraźniej. Zamilkł. Oddychał do słuchawki. Lera płakała, jak czytała. Te słowa ją poruszyły. Coś jej ścisnęło gardło. Niech się uczy na cudzych błędach. Niech nie powtarza. Mamo, przepraszam. Przyjedziemy. Pogadamy. Przyjeżdżajcie. Ale mieszkania nie ruszajcie. I o testamencie nie rozmawiajcie. Jeśli chcecie przyjechać, to całą rodziną. A nie jak notariusz z bombonierką. Sergiusz zamilkł, ale nie odłożył słuchawki. I jeszcze jedno, Sergiuszu. Jej głos stwardniał. Jeśli przyjedziecie, przynieście zdjęcia. Te stare, gdzie jesteśmy razem. Chcę coś wybrać. Na nagrobek. Tego wieczoru Olga spała spokojnie. Pierwszy raz od miesięcy. Bez napięcia, bez hałasu w głowie. A rano znowu usiadła na swojej ławeczce. Lidka przyniosła dwa kawy z automatu. No, celebrytka, rzuciła. Co dalej? Dalej, żyć. A potem? Potem niech inni piszą listy. Ja już wszystko powiedziałam. Dzień, w którym przyjechali, był pochmurny. Na niebie wisiało coś szarego, jakby samo życie postanowiło. Macie idealne tło do rozmów, których nie da się zapomnieć. Sergiusz, Marina i Lera weszli do holu pensjonatu Świt jak do obcej szkoły. Cicho, z wymuszonymi uśmiechami i wrażeniem, że zaraz ktoś wezwie ich do odpowiedzi. Olga Szymonowna już siedziała w fotelu. Nie w szlafroku, w swoim granatowym kostiumie, z tą samą spinką, którą syn miał na ślubie. Włosy ułożone, twarz spokojna. Dzień dobry, powiedziała, nie wstając. Mamo, Sergiusz podszedł, próbując ją objęci. Pozostała na miejscu, ale chłodna. Marina milczała. Lera rzuciła się do babci. Babciu, schudłaś. Co, nie karmią cię tu? Karmią. Tylko straciłam apetyt. Na ludzi. Usiedli. Emigrek, zaczął Sergiusz, chcemy to wszystko naprawić. Przeczytaliśmy, przemyśleliśmy i zrozumieliśmy, że przesadziliśmy. To był ciężki okres. Gdy wam pasuje, jestem okresem, przerwała mu Olga. No dobrze. Posłucham. Przekonajcie mnie. Sergiusz zająknął się. Marina przejęła głos. Nie chcieliśmy cię zranić. Po prostu codzienność nas przygniotła. Przecież nie jesteśmy źli. Po prostu chcieliśmy jak najlepiej. Ale nie zrozumieliśmy, że nie jesteś rzeczą. Nie zrozumieliście. Uniosła brwi Olga. Nie zrozumieliście, że człowiek ma serce. Czy nie zrozumieliście, że właśnie je podeptaliście? Lera przytuliła się do babci. Babciu, nie gniewaj się. Olga westchnęła. Spojrzała na wnuczkę.
Posłuchaj, słoneczko. Kocham cię. I bardzo chcę, żebyś wyrosła na kogoś lepszego niż oni. Żebyś wiedziała jedno. Starość to nie śmieć, który wynosi się na balkon. To człowiek. Żywy. Zapadła cisza. Naprawimy to wszystko, powiedział cicho Sergiusz. Wrócisz do domu. Już nie wrócę, odpowiedziała. Nie chcę mieszkać w domu, gdzie ściany pamiętają tylko szepty o metrażu. Zamarł. Już zdecydowałaś? Tak. Testament spisany. Prawniczka zna sprawę. Wszystko oficjalnie. Twarz Mariny pociemniała. I kto teraz dostanie? Olga spojrzała na Lerę. Uśmiechnęła się. Wnuczka. Ale tylko jeśli będzie się uczyć. I zostanie człowiekiem, nie inwestorem. Lera zrozumiała. Przylgnęła mocniej. Marina chciała coś powiedzieć, ale Olga ją powstrzymała. Nie trzeba. Wy dokonaliście wyboru. Ja też. Minął miesiąc. Olga Szymonowna nie pisała już listów. Nie dlatego, że nie miała o czym, po prostu nie było potrzeby. Zabrano ją. Ale nie do domu. Wszystko potoczyło się szybko. Pensjonat wydał oświadczenie po kontroli z ministerstwa. Kilku pensjonariuszy zabrali krewni. A Olgę, ta sama prawniczka, Anna. Mam puste mieszkanie, powiedziała. Małe, ale z balkonem. Chce pani tam zamieszkać? Olga spojrzała na nią. A ty co, święta jesteś? Nie. Po prostu miałam babcię. I nigdy jej nie posłuchałam. Może teraz chociaż pani posłucham. Któregoś ranka zadzwonił telefon. Stacjonarny. Z numeru, którego nie znała. Halo. Babciu. To ja, Lera. Mogę przyjechać? Tak po prostu, pogadać. Olga się uśmiechnęła. Przyjedź. Tylko ostrzegam, będzie barszcz. I rozmowa wychowawcza też. List, schowany w książce, dotarł. Testament, podpisany. Rodzina, stracona, ale może nie na zawsze. Olga Szymonowna zrozumiała prostą prawdę. Starość to nie wyrok. To test. Kto zostanie, kto ucieknie, kto wróci, pokaże nie czas, lecz sumienie. I tak, mieszkania nie przepisała. Ale lekcje, owszem. Przepisali ją wszyscy, którzy ją zdradzili.